Siemanko mordeczki, witam was w programie Szama Test. Mam tutaj żelki z Gwiezdnych Wojen. To raczej będą takie typu Jelly Beans. I jest tutaj też, są takie żetony, tazosy. Widać, że to jest importowane. Także dokonajmy unboxingu tych właśnie żelków. O, widzę, że nóż nie jest potrzebny, bo jest już tutaj nadcięte. Bardzo się folia ciągnie. I mamy tutaj tak. Taką karteluchę. Chyba z dostępnymi właśnie tymi tazosami. Tazosy. Ale to za chwileczkę. I kilka takich jelly beansów. No, typu jelly beans, właśnie takie żelki. I zobaczmy, czy to w ogóle jest wegetariańskie. Tak. Oczywiście nie jest to zbyt zdrowe, ale jest to wegetariańskie. Także wszyscy moi wege widzowie mogą e, to zjeść. Nie ma akurat z zewnątrz żadnego, ale to żadnego e, zapachu. Hmm. Twardzioch. Hmm. Przeważa cukier, ale czuć smak zielonego jabłuszka. Straszne mordoklejki. Hmm, potwornie się to przykleja do zębów. Hmm. Także oczywiście hmm, nie jest to najlepsze. Hmm. Bardzo słodkie. Oj, <laughs> strasznie mi się przykleiło do zęba. Momencik. Okej, okay. Jakoś udało mi się odkleić to z zębów. Jest smak ledwo wyczuwalny jabłkowy. Przeważa cukier, co jest naprawdę wielkim minusem. Mimo że to wygląda jak jak amerykańskie Jelly Beans, to jest to bardzo, ale to bardzo twarde. Tamte Jelly Beansy można było jakoś zgnieść w palcach. Tutaj z całej siły ściskam i nic nie poddaje się. Także no nie polecam. Chyba że ktoś lubi taki sam cukier, to no problemu. Jak dla mnie dwa na sześć. Nie polecam naprawdę samych tych, yy, tych żelków, ale za chwileczkę odpakujemy te tazosy. Ale to już na kanale Tomoden. Także trzymajcie się, wielkie pozdro, piona!